Cześć, witajcie w kolejnym raporcie o stanie korporacji. Wiem, w poprzednim raporcie o stanie korporacji mówiłem, że do zobaczenia za tydzień, ale za tydzień nie miałem czasu, byłem zbyt zajęty z zadymą w High Security Space, o której wspominałem, że na pewno będzie, na którą zasadniczo nasza korporacja się przynajmniej tydzień spóźniła, ale o tym za momencik. Natomiast tak, no nie powiedziałbym, że przerosło to nawet nasze oczekiwania, aczkolwiek strasznie jesteśmy, można by powiedzieć, przynajmniej ja osobiście, niezadowolony, że trochę temat został przespany i za późno zareagowaliśmy, bo tak naprawdę już pierwszego dnia powinniśmy latać i palić, a nie dopiero drugiego, trzeciego się zastanawiać, kogo by tutaj zaatakować. Bo z opowieści ludzi, którzy widzieli, co się działo właśnie w pierwszych godzinach zaraz po sygnale do startu i późniejszych screenach i opowieściach na Reddicie, co ludzie znajdowali w opuszczanych cytadelach, no to powiedzmy sobie szczerze, tak, było o co walczyć. Natomiast może o tym za momencik, na to w pierwszej kolejności informacje ekonomiczne, które częściowo będą powiązane z tym, o czym będziemy mówili później. Na początek cena Plexa się ustabilizowała. To jest bardzo ważna informacja dla ludzi, którzy chcieliby zainwestować. Na razie delikatnie tylko wzrosła o kilkaset tysięcy isków za sztukę, z 2,6 do 2,7 miliona za sztukę Plexa. I na razie nie drożeje dramatycznie, ani nie wydaje się, żeby cena spadała. Spekulacje, które miały miejsce 2 tygodnie temu, odbiły się wykresem oczywiście na cenie, czy tutaj wykres, spekulacja na cenie odbiła się na wykresie i ją teraz bardzo ładnie widać, że faktycznie tam była spekulacja. Natomiast na razie ciężko powiedzieć, czy to zacznie wzrastać, czy to zacznie spadać. No teoretycznie spodziewałbym się, że w tej chwili Plex już będzie drożał, więc osoby, które go były w stanie kupić w momencie, kiedy był trochę tańszy i na przykład wykorzystały go do kupienia skórek na markecie albo do przedłużenia sobie omegi, no to zdecydowanie pewnie zaoszczędziły w porównaniu z cenami 3,8 i tak dalej, które jeszcze nie tak dawno, bo dosłownie rok temu takie były. Ale również osoby, które kupiły trochę Plexa w celach inwestycyjnych, bo liczą na to, że trochę zdrożeje i będą go mogły wtedy upłynnić, no to też myślę, że jeżeli faktycznie zdrożeje nawet do powiedzmy poziomu 3,2 miliona za sztukę, No to już będzie całkiem niezły zysk. Fajnie by było, jakby zdrożał tak przynajmniej do czwórki znowu, no to 100% właściwie inwestycji się zwróci. Ale poczekamy, zobaczymy. Przypominam, dobre rady wujka Keribiriego w sprawach ekonomii w EVE Online nie są dobrymi radami i nigdy się ich nie słuchajcie, ponieważ nie jestem osobą, która jest kompetentna w sprawie wypowiadania się oraz doradztwa w zakresie inwestycji finansowych i funduszy inwestycyjnych. <coughs> No ale teraz tak, wracając do tego palenia wielkiego, o którym wszyscy wiemy, że nastąpiło w ostatnim patchu, kiedy co CCP wprowadziło trzeci stopień wybuchania cytadel, czyli tak zwane cytadele Abandoned. Wszystkie cytadele Abandon wysypują wszystko, co mają na swoim pokładzie w przestrzeń kosmiczną, łącznie z hangarami graczy, ponieważ nie są objęte asset safety. Dla tych, którzy przespali temat, no i mieliście coś na takiej cytadeli, która prawdopodobnie była niezatarkowana, łączę się z wami w bólu. Przykro mi, <laughs> straciliście wszystko, co tam było, asset safety nie zadziałało. Niektórzy, którzy mieli szczęście, ich cytadela pufnęła jeszcze przed wprowadzeniem tej zmian, więc ci są bezpieczni, natomiast wszyscy późniejsi mają problem. Również tutaj pojawiła się sytuacja, wypłynęła właściwie sytuacja, że jeżeli ktoś znajdzie waszą cytadelę i ona będzie low power i was zawardekuje i zaatakuje tą waszą cytadelę jeszcze zanim zdążycie ją włączyć z powrotem, no to niestety przez tydzień czasu, kiedy będziecie czekali na koniec wojny, przez tydzień czasu ona będzie w dalszym ciągu, zakładając, że będzie w Reinforce, będzie niezatarkowana i wejdzie w status właśnie abandon w momencie, kiedy tak naprawdę będzie bita po raz drugi. Tak, albo może nawet wcześniej, chociaż w tym przypadku załóżmy, że jeżeli abandon to jest 7 dni plus minus 24 godziny, a pierwszy Reinforce w highsecu to jest 6 dni, no to zakładam, że jeżeli dostaniecie Wardeka w drugim albo w trzecim dniu, kiedy ta cytadela pozostaje low power, no to właściwie możecie się pożegnać z assetami. Jedynym ratunkiem to jest triggerować to ręcznie albo wywieźć, zanim ona pufnie, bo nie zdążycie jej zatankować przed kolejnym reinforcem, a wtedy już będzie ona właśnie przynajmniej od jednego dnia w trybie low power. I w tej chwili można by powiedzieć, że taki wstępny etap palenia cytadel, który do tej pory był, że o, wardekujemy wszystko jak leci i atakujemy wszystko jak leci, już mamy w tej chwili za sobą. To jest ten pierwszy, drugi tydzień, no to już właściwie wszystko, co mogło być zawardekowane i wybuchnąć, bo było abandoned, i już właściwie wybuchło. Teraz jest jeszcze ganianie za właśnie takimi niedobitkami, co to tam ktoś ich znalazł, low power i ich zawardekował i wprowadził w RF-a i liczą na to, że przez 6 dni timera jeszcze wejdzie w abandon i wtedy pufnie. No to powiedzmy, że to jeszcze będzie trwało teraz tydzień. Następny tydzień to będą jeszcze ludzie latali po całym K-Space'ie jak kot z pęcherzem i szukali jeszcze być może czegoś do zawardekowania, może im się uda znaleźć albo i nie. Potem przez następny tydzień ilość takich osób będzie malała, bo już nie będzie niczego tak naprawdę do znalezienia, bo wszystko, co będzie mogło być zawardekowane i ewentualnie zniszczone pod kątem opuszczonych struktur, to już właściwie zostanie wymiecione. I właściwie po szósty tydzień, no to ja się spodziewam, że wtedy już ludziom się nie będzie chciało latać, wtedy już nikt nie będzie tak naprawdę wardekował i dopiero powiedzmy po 7, po 8 tygodniach od patcha, czyli tak naprawdę no myślę, że dopiero za miesiąc, być może będzie można rozważyć, nie wiem, polatanie po jakimś K-Space'ie czy innym high security i po prostu poszukanie cytadel, o ile nie abandoned, to cytadel chociażby low power, bo wszystko to, co w tej chwili było low power, to już gwarantuję wam, że jest wystrzelane, albo zaraz będzie. Natomiast od tego momentu można spokojnie założyć, że już takich akcji będzie łatwiej znaleźć kogoś, kto aktualnie strzela do stacji, która jest abandoned, niż znaleźć stację abandoned i zawardekować ją samodzielnie. I dopiero można liczyć, że za miesiąc będzie można, latając gdzieś po systemach w New Eden, znaleźć jakąś stację, która być może zdążyła wejść w abandon teraz, bo teraz akurat ktoś przestał ją tankować i wejdzie za jakiś czas, albo za jakiś czas, albo teraz jest low power, za chwilę nikt jej nie zauważy, bo się nikomu nie będzie chciało latać i dopiero za momencik będzie można ją zaatakować, bo już będzie abandon. No tak to przynajmniej z mojego punktu widzenia widać. Natomiast jak to mniej więcej wyszło, bo tutaj wszyscy pewnie jesteście bardzo żywo zainteresowani, ci, którzy brali udział, to mniej więcej wiedzą, że miał tutaj miejsce ostry fuck up pod kątem war deklaracji z mojej strony, ponieważ najpierw zawardekowałem listę celów, a potem dopiero postanowiłem dołączyć tą korporację do Alliance'u, żeby mogli członkowie Comboidusa Ultimatus latać i strzelać. I się okazało, że nic z tego, bo Holding Corp, który posiada struktury i może wardekować, był agresorem, a jeżeli jesteście agresorem, nie możecie dołączyć do Alliance'u. Tak. I mała konsternacja, parę godzin kombinowania, plan B, plan C i skończyło się na planie B. I wszystkie osoby, które jeszcze nie miały żadnych ról przydzielonych, bo były nowymi członkami korporacji, bądź były to alty członków korporacji, zostały stransferowane do korporacji holdingowej, która już posiadała aktywne wardeki i po prostu mogli latać i strzelać. I powiem wam szczerze, że nie był to też taki dramatyczny fuck up pod tym względem, że większość floty, która wtedy operowała na gridzie, była, nazwijmy to, bezpieczna. Nie musieliśmy się martwić, że osoby, które będą podnosiły kontenery, będą pod wardekiem, będą wrażliwe na jakiś ostrzał ewentualnych innych wardekujących.
bądź obrońców cytadeli, ale tutaj też pamiętajmy o tym, że Wardek był potrzebny tylko i wyłącznie, żeby cytadela wybuchła, ponieważ wszystkie kontenery, które się z niej wysypywały w przestrzeń kosmiczną, były w dalszym ciągu żółte, w dalszym ciągu były należące do graczy i każda osoba, która próbowała te kontenery kraść, była obejmowana flagą suspekta, czyli de facto każdy, kto się oflagował suspektem, mógł zostać ostrzelany przez dowolną inną osobę znajdującą się w pobliżu i Concord by na to w żaden sposób nie zareagował. Niejednokrotnie również korzystaliśmy z tego faktu, zarówno strzelano do nas, jak i my strzelaliśmy do innych osób. I jak również, nie ukrywam, kilka przypadków znalezienia już takiej cytadeli, która jest w trakcie bicia, mieliśmy i musieliśmy poczekać, aż atakujący skończą ją atakować i ona wybuchnie i wtedy kradło im się wszystkie puszki, właściwie na których dało radę położyć rękę. Ktoś się zaraz może uruchomić, że ale to jest nieuczciwe, nie fair i tak dalej. No wiecie, to tak trochę, co jest nie fair? Kto znalazł puszkę z bogatszym łupem, no to po prostu miał więcej szczęścia niż inni i być może był w stanie nawet na tej imprezie zarobić. A co do zarobków, no to tutaj ci, którzy zarobili w pierwszych dniach, tak naprawdę całego tego zamieszania, byli w o wiele lepszej sytuacji finansowej niż chociażby takie osoby, które już po tygodniu się próbowały w to bawić. Dlaczego? Ponieważ ilość towaru, redystrybucja towaru na markecie i w online w ciągu ostatnich 2 tygodni <laughs> całej zadymy była taka, że już ją widać na wykresach i widać, jak wszystkie po kolei niemalże, no przynajmniej większość towarów takich droższych z cenami leci na łeb, na szyję. Cena orki spada, ceny barek górniczych spadają, ceny statków jakichś frakcyjnych lepszych spadają, to znaczy spadały. Teraz w momencie, kiedy już nie ma ich nie ma ich na rynku, rynek nie jest zasypywany, te ceny prawdopodobnie się odbiją i wrócą, aczkolwiek ktoś, kto sprzedawał 2 tygodnie temu taką orkę, mógł zarobić znacznie więcej niż ktoś, kto sprzedawał ją chociażby dzisiaj. Ale Karimiri, przestań lać wodę, ja wiem temat jak rzeka i te sprawy, natomiast kasa, kasa, gdzie pieniądze są za las? No, ile byśmy zarobili na tej całej imprezie? Na obecną chwilę, no właśnie, ile byśmy zarobili na tej imprezie? To jest troszkę nie do końca łatwo oszacować, ponieważ oficjalna ilość towaru, którą z tego wspólnego palenia cytadel, to mniej więcej zakładam, że większość już otrzymałem. Wszystko zostało przewiezione i sprzedane w Jita w głównym trade hubie, przynajmniej w większej części. No to tutaj estimated w hangarze za fanty, gruz, jakieś moduły, amunicje i inne dziwne rzeczy, plus statki, które udało nam się w ten sposób również pozyskać, Oscylowała, mówimy tutaj, podkreślam, estimated, które jest generowane poprzez grę na podstawie cen minerałów, bla, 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 pokazywało około 20 miliardów isków. W tej chwili, patrząc na mój arkusz kalkulacyjny z towarem, który jest w tej chwili już sprzedany, no, po cenach rynkowych przypominam, że estimated jest opóźnione przynajmniej tydzień względem za realnymi cenami i tutaj spadek cen niektórych statków na pewno się odbił wynikiem finansowym, to tutaj nie mam najmniejszych wątpliwości. Natomiast to, co mój arkusz kalkulacyjny mi mówi, w tym momencie już mamy na naszym korporacyjnym portfelu 13,3 miliarda isków ze sprzedaży tych wszystkich fantów. Sell ordery, które jeszcze zostały wystawione i jeszcze się nie sprzedały, podbiją tą cenę prawdopodobnie do około 15,4 miliarda isków. A to są tylko sell ordery, które na obecną chwilę są wystawione, czyli to jest łącznie wszystko to, co już się sprzedało, plus to, co jeszcze czeka na sprzedanie aktywnie na markecie, bo mam jeszcze kontenery i moduły w hangarze, których po prostu nie mogłem wrzucić na market, bo po prostu nie miałem wystarczającej ilości sell orderów, które mogłem wykorzystać. Dlatego istnieje szansa, że uda się tą całą kwotę dociągnąć, tak do myślę 17-18 miliardów isków za całość tej takiej tygodniowo-dwutygodniowej imprezy. I teoretycznie mogłoby to być jeszcze wyższe, aczkolwiek jestem prawie pewien, że jakieś moduły, jakieś statki do mnie nie dotarły. Tak, wiem, kto je ma i wiem, co z nimi robi. <laughs> I prawdopodobnie będą po prostu wykorzystywane przez korporacje do wożenia towaru z miejsca na miejsce, no bo w sumie jasne, czemu nie, no po co to kupować w momencie, kiedy dostaliśmy, <laughs> kiedy sobie znaleźliśmy za darmo, więc powiedzmy, że no okej, niech będzie. Natomiast wiem również, że oprócz takich oficjalnych operacji, gdzie cała korporacja brała w tym udział, osoby, które mogły strzelać do cytadeli, strzelały do cytadeli, później mieliśmy siły szybkiego reagowania, które momentalnie wydziobywały wszystkie najważniejsze puszki, wyrzucały kontenery, stawiając na szali swoje życie po to, żeby ktoś w bezpieczny sposób mógł ten cały towar przetransportować i tak dalej. No to tutaj ilość osób zaangażowanych myślę, że sięgnęłaby około 20, ale to nie były ostateczne liczby, bo również wiem, że poszczególne osoby latały już później na własną rękę, niekoniecznie biły cytadelę na własną rękę, bo to jest dość upierdliwy proces do przeprowadzenia, bo trzeba mieć statek, który odpowiednio dużo obrażeń wygeneruje, a im dłużej bijemy taką cytadelę, tym jednak większa szansa, że ktoś nas na tym przyłapie i o ile nie będzie nam próbował przeszkodzić, to prawdopodobnie będzie już czekał w kolejce na fanty.
I prawdopodobnie nam coś ukradnie, co będzie bardzo cennego. Myśmy się napracowali, a on nam po prostu przyleciał, ukradł. No ale Peszek, witamy w EVE Online. Za 10 minut mi byśmy polecieli, ukradli w ten sposób coś komuś innemu, dokładnie identyczne. I wiem, że osoby z naszej korporacji, z naszego aliansu również latały na tej zasadzie i albo były w stanie podkradać coś już z jakiejś cytadeli, która aktualnie była bita i wybuchła przy nich na przykład i coś tam byli w stanie podnieść, jak również byli w stanie podnieść jeszcze rzeczy za całkiem sensowne pieniądze, które no oczywiście no nie wymagam od nich, żeby przelewali to oczywiście na korpo, bo to była ich prywatna inicjatywa, nie jestem jeszcze aż taki szalony. Natomiast byli w stanie podnosić jeszcze grube setki milionów w towarach, którymi na pierwszy rzut oka nikt inny nie był zainteresowany tak naprawdę, bo były to minerały, były to skały, były to kadłuby techu pierwszego, nie wiem, destroyerów, krążowników, no ogólnie można powiedzieć złom. Aczkolwiek w którymś momencie, jak już się tego złomu nazbierało wystarczająco dużo, to można by powiedzieć spokojnie, że myślę, że byli zadowoleni z całej tej operacji i o ile na pewno parę osób się przyzwoicie wzbogaciło, bo to o tym mówię, to już legendy zaraz będą krążyły o tym, kto ile tam wyciągnął z jakiej cytadeli, bo tak, bo ludzie się dzielili screenshotami, podobno nawet na gry online jakiś artykuł ktoś napisał, że tam jakiś gościu wysadził w powietrze cytadelę, a to mu się wysypało dożywotni zapas pleksów, jakieś takie inne bzdury. Ale nawet jeżeli chodzi o kwestie finansowe, no to zawsze był to jakiś ciekawy content, coś fajnego, co <laughs> można było robić wspólnie właściwie wszędzie, w high-secu, w low-secu, w null-secu. I kto wie, może się to powtórzy. Już nie oczywiście na taką skalę, że człowiek wskakując do systemu będzie wpadał w sam środek wielkiej strzelaniny, bo ci z cytadeli po lewej będą strzelali do tej cytadeli po prawej, a ci z tej po prawej będą strzelali do czterech innych. Ale no kto wie, być może będzie można wtedy znaleźć taką cytadelę, która już będzie w tym momencie w trybie abandon i szybki alarm zostanie rozesłany do wszystkich zainteresowanych i stawi się flota szybkiego reagowania, która momentalnie będzie w stanie się zaopiekować tą opuszczoną cytadelą, aby się dobra na niej zgromadzone nie zmarnowały. Jaki był przekrój, jeśli chodzi o fanty? No to było różnie. Jedną cytadelę zabiliśmy, to absolutnie nic się z niej nie wysypało. Żadnych kontenerów, nawet nie miała fitu ani paliwa. Więc to był dramat. Natomiast inna, którą nam się udało zabić, myślę, że zgarnęliśmy z niej około 4 do 5 miliardów isków, tylko z tej jednej cytadeli w statkach i modułach. Natomiast część tej kwoty, myślę, można niestety odjąć, bo prawdopodobnie spaliła się na cytadeli obok, na którą ktoś ten towar odwoził A ona wybuchała dosłownie godzinę później, więc <laughs> podejrzewamy, że część fantów tutaj niestety poległa. Jeśli natomiast chodzi o kolejne informacje okołogrowe związane z newsami, devlogami i innymi dziwnymi rzeczami, no to na pewno wszystkich, znaczy wszystkich, ciężko powiedzieć, kogo ta informacja będzie cieszyć. Natomiast już w tej chwili na serwerze testowym dostępne są nowe statki NDCOM-u i nowa broń NDCOM-u. Już nawet odbiły się pierwsze mass testy. Ludzie sobie nimi polatali, postrzelali i tak dalej. No zasadniczo na razie wszyscy mówią, że są beznadziejne, bo cały ten system uzbrojenia jest dziwny. Produkuje bardzo małe obrażenia. I tak naprawdę kupa ludzi się zastanawia, jak to ma działać sensownie w momencie, kiedy nie leci tego na przykład 200 statków i 200 statków nie strzela do kolejnych 200 statków, bo na razie ciężko powiedzieć, ciężko na tym położyć rękę na pulsie. Można by założyć spokojnie, że jest to tylko zabieg ze strony CCP, żeby nie pokazać, że te statki są aż tak bardzo OP. I na przykład na razie tylko testują mechanikę, sprawdzają, czy nie ma bugów, sprawdzają, czy nie ma to obciążenia na silnik graficzny zbytniego i tak dalej. Natomiast seryjna błyskawica <laughs> to jest coś ciekawego, co w tej grze do tej pory było dostępne tylko i wyłącznie jako broń ostateczna montowana na największych cytadelach. Właściwie gdzie? W Nullsecu? Tak? Chyba. W każdym razie teraz będzie to można montować na statkach. Oczywiście w odpowiednio mniejszym rozmiarze, ale nikt jeszcze nie wie w 100%, jak to będzie działać, więc póki co ciężko powiedzieć. Pojawiły się na razie pewne zastrzeżenia co do wyglądu statków, zwłaszcza tych największych battleshipów, bo wyglądają one niemalże tak jak fregaty, a prawie identycznie jak krążowniki, tylko że są dwa razy większe. Już widziałem obrazki na Reddicie, ludzie pokazywali, jak oni by to zmienili i faktycznie wtedy te statki wyglądają znacznie ciekawiej, przynajmniej ich proporcje są jakieś takie bardziej sensowne niż w przypadku obecnego modelu, ale prawdopodobnie to raczej się do gry nie dostanie, przynajmniej nie przez długie, długie, długie lata, jeżeli już w ogóle ktoś będzie chciał poprawiać model, a nawet jeżeli chciałby poprawić model do powiedzmy momentu, kiedy te statki trafią na Tranquility, czyli na serwer główny, no to myślę, że bardzo bym się zdziwił, jakby to nastąpiło właśnie wtedy, czytaj, nie wiem, miesiąc za miesiąc, za dwa. Nie spodziewam się, że ktokolwiek ruszy tyłkiem w stronę poprawy tego modelu. Dodatkową informacją będzie fakt, że wybory do CSM-u się zakończyły, kandydaci zostali wybrani i właściwie tam jest tylko znaleźli się tam tylko przedstawiciele Null Security Space i chyba jeden z LowSeca i to jest wszystko, więc bardzo ciekawych pomysłów możemy się spodziewać i innych dziwnych rzeczy <laughs> Tak, trzymajcie kciuki. Kolejną informacją, która spadła na graczy w postaci devbloga, jest informacja na temat kolejnego etapu Tetraside'u. Nie mam zielonego pojęcia, jak to przetłumaczyć na polski. Niech ktoś mi pomoże. Natomiast o co chodzi? Chodzi o to, że CCP od jakiegoś czasu balansuje statki, moduły, kasuje moduły, które są niepotrzebne, ujednolica moduły i tak dalej. No i w tym ostatnim devblogu została przekazana informacja na temat tego, że będzie właśnie w tej chwili skoncentrowanie się na uzbrojeniu, rodzajach uzbrojenia, rodzajach wieżyczek i amunicji do tychże wieżyczek, bo jest tego ciut za dużo. I <laughs> uważajcie, trzymajcie się krzeseł. CCP rzuciło liczbami pod tym kątem i wychodzi na to, że kombinacji wszystkich dział i wszystkich amunicji, które są do nich przeznaczone w całej grze, jest 27 800 coś sposobów, w jaki sposób można je do siebie dopasować. No, jeżeli ktoś miał kiedyś jakieś wątpliwości, że EVE Online jest trudna i skomplikowana, to teraz tak, myślę, że się zdziwi, bo powiem wam szczerze, chociażbyście mnie przypalali rozżarzonym prętem, to w życiu bym się nie spodziewał, że faktycznie tyle różnych kombinacji uzbrojenia i amunicji do niego można w tej grze wycisnąć. Zwłaszcza, że normalny człowiek lata tylko na jednym, dwóch działkach i trzech rodzajach amunicji do niego, maksymalnie 4 do 5, okej, może 6, jeżeli używacie jeszcze frakcyjnych pigułek. No dobra, 8, bo to jest dokładnie tyle samo frakcji wtedy. Dobra, nieważne. Powiedzmy, że normalny człowiek lata tylko z 9 rodzajami amunicji do jednej swojego działka, a nienormalny jeszcze, jeżeli lata na rakietach, to ma dodatkowo jeszcze 4 inne rodzaje obrażeń, które te rakiety mogą zadawać, więc zaczynam wierzyć, że te 27 tysięcy jest jak najbardziej <laughs> prawidłowym wynikiem. No i normalnie człowiek o tym nie myśli, a tu taki jest ząg. I na koniec, bo odcinek się zrobił strasznie rozgadany, wasz ulubiony segment pod tytułem Pechowiec odcinka, a właściwie mamy 3 segmenty dzisiaj. Pechowiec odcinka, przypał odcinka i farciarz odcinka. Troszkę związane z sytuacjami wokół Cytadel, ale również różnych dziwnych, krzywych akcji, które ktoś postanowił odpalić. No to może zaczniemy od pechowca odcinka i tym oto pechowcem odcinka będzie pilot Orki w Highsecu, który postanowił brać udział w lutpiniacie pod tytułem Rozbita cytadela Abandon. No zasadniczo jaki miał plan, ciężko powiedzieć, natomiast faktem jest, że postanowił ukraść coś z puszki nienależącej do niego i skutecznie się w tym momencie oflagował flagą suspekta, co nie uszło uwadze naszych taklerów. No i oczywiście skończyło się to, jak się można spodziewać. Gościu został zaatakowany, staklowany, wylądowały na nim punkty. Nie jest to jeszcze jakiś dramat, bo przypominam, że osoba, która zostanie zaatakowana, nieważne czy będzie miała suspekta, czy będzie miała kryminala, otrzymuje coś, co się nazywa Limited Engagement Timer, czyli legalnie może odpowiedzieć ogniem w ramach próby bronienia się przed takim słusznym, bardziej lub mniej, <laughs> ale powiedzmy, że słusznym atakiem. No i bez wątpienia pilot tejże orki próbował podjąć wyzwanie, tylko miał tego pecha, że najwyraźniej pomyliły mu się cele, które go taklują, i wrzucił swoje drony na cel, który tym właśnie Limited Engagement Timer objęty nie był i kosztowało go to Concordoken i stracił cały ship. Peszek. Nie była to jedyna akcja, jeśli chodzi o Concord i zamieszanie wokół Cytadel w High Security Space. Kolejnym delikwentem w postaci przypału odcinka jest pilot naszego Alliance'u, który tak się śpieszył z atakowaniem Cytadel, który mieliśmy na naszej liście pierwszego dnia, że nie zauważył, że atakuje nie tą Cytadelę, co trzeba. I też po niego się Concord zameldował, więc no cóż, łączymy się w nim bólu. Było z tego kupa śmiechu. Myślę, że jeszcze długo, długo będziemy tą akcję wspominali. No i na sam koniec oczywiście farciarz odcinka, którym bezwstydnie zostaję ja. I tutaj mały b-roll w sekcji farciarz odcinka, ponieważ okazało się, że jednak całe zajście się udało nagrać i moja opowieść była znacznie dłuższa niż zarejestrowany materiał wideo, aczkolwiek w związku z tym, co zaszło, no to dałbym głowę, że trwało to o wiele dłużej, jednak wszystko rozegrało się dosłownie w kilka sekund. W jednym wielkim telegraficznym skrócie postanowiłem wylecieć sobie do High Security Space, korzystając z naszego połączenia przez statyczny wormhole klasy trzeciej, gdzie znajdował się wormhole klasy drugiej z połączeniem statycznym do High Security Space, ale w związku z tym, że odbywała się tam jakaś aktywność w postaci kotwiczenia stacji, to obydwa te połączenia były obciążone masą do poziomu krytycznego, tak, że ryzykownie by było przelecieć czymś większym, jakimś większym, ciężkim statkiem, więc postanowiłem polecieć po prostu zwykłym promem, bo wiedziałem, że nic się nie stanie, wszystkie bookmarki mam, a najwyżej po prostu się wysadzę w powietrze, bo to tylko zwykły prom. Po wskoczeniu do wormhole'a klasy drugiej wszystko wyglądało całkiem dobrze, więc udałem się w kierunku High Security Space. No i tutaj po przeleceniu kilku AU i znalezieniu się w zasięgu radarów okazało się, że widzę Phobosa, czyli Heavy Interdictora, który bez wątpienia w momencie, kiedy pojawił się na tym Directional Scanie, wiedziałem, że na bank będzie siedział na highsecu. I nie myliłem się, oto on tutaj z nami na gridzie, jest na highsecu. Niestety minus jest taki, że highseca już nie ma. Połączenie do High Security Space zostało zamknięte, więc długo nie myśląc postanowiłem się natychmiast ewakuować. Jak się okazało, zrobiłem to dosłownie w ostatniej chwili, bo dosłownie jedna sekunda dłużej zwłoki i już prawdopodobnie bym zakończył swoją podróż w wielkim ognistym wybuchu. Na szczęście udało mi się wejść w warp, zanim została uruchomiona bańka, czyli Warp Disruption Field Generator, i udało mi się ewakuować najpierw w kierunku słońca, bo tak po prostu było szybciej, aczkolwiek pamiętajcie, żeby w panice nigdy nie uciekać na słońce, bo to jest bardzo zły pomysł. Natomiast w tym <laughs> przypadku działałem szybciej niż myślałem i udało mi się opuścić cały ten lokal i wylecieć innym połączeniem do High Security Space przez wormhole klasy C2. Nie było to może najbliższe i najlepsze połączenie, zwłaszcza w porównaniu do tego highseca, który został zamknięty przez Phobosa, natomiast zdecydowanie ujście z życiem miało swoje plusy dodatnie. I to by było na tyle w dzisiejszym raporcie o stanie korporacji i do zobaczenia następnym razem. Cześć!